Dzisiaj dowiecie się, jak stworzyć aplikację ASP.NET. W naszym przypadku stworzymy aplikację opartą o wzorzec model widok kontroler. Model widok kontroler jest modelem architektonicznym opracowanym głównie dla aplikacji z interfejsem użytkownika. Główną częścią wzorca jest model, który symbolizuje logikę biznesową aplikacji. Użytkownik wysyła komunikaty i dane poprzez kontroler, który modyfikuje dane oraz zarządza odświeżaniem widoków. Widok odpowiada za wyświetlenie danych użytkownikowi. Projekt aplikacji internetowej tworzymy poprzez standardowy dialog służący do tworzenia nowego projektu. Na górze wybieramy filtr Windows Web. Z listy projektów wybieramy ASP.NET Core Web App, model widok kontroler. Możemy wybierać jeden z wielu podobnych projektów. Każdy projekt zaczynający się ASP.NET Core Web będzie projektem bardzo podobnym, tylko z nieco inną konfiguracją. Podajemy nazwę naszej aplikacji. Na ostatnim oknie wybieramy rodzaj autentykacji, konta indywidualne. Dzięki temu użyjemy mechanizmu autentykacji użytkownika firmy Microsoft, który zapewni nam rejestrację, logowanie użytkownika bez napisania jednej linii kodu. W nowo utworzonym projekcie z włączonymi kontami indywidualnymi musimy wykonać aktualizację bazy danych, która wykona migrację dodane do projektu i przygotuje nam bazę danych do pracy z mechanizmem autentykacji. Otwieramy konsolę zarządzania pakietami i wpisujemy polecenie aktualizacji bazy danych. Migracje dodane do projektu zostają wykonane i baza danych jest przygotowana do pracy z mechanizmem autoryzacji użytkownika. Uruchamiamy aplikację poprzez F5 albo poleceniem uruchom na pasku przycisków. Otwiera się okno przeglądarki z uruchomioną aplikacją web. Po uruchomieniu klikamy w menu i rejestrujemy konto nowego użytkownika. Podajemy e-mail oraz hasło. Aplikacja nie posiada skonfigurowanego wysyłania maili, więc na ekranie pojawia się treść wiadomości, którą normalnie otrzymalibyśmy pocztą. Potwierdzamy nasz adres e-mail, klikając w link i logujemy się normalnie na stronie. Od razu możemy zarządzać swoim kontem, możemy edytować dane w profilu, zmienić adres e-mail i hasło. Możemy skonfigurować aplikację do logowania poprzez Facebook i Google. Projekt jest też przygotowany do włączenia uwierzytelniania dwuskładnikowego. Aplikacja posiada również funkcję całkowitego usuwania danych użytkownika z bazy danych. W pierwszej kolejności możemy zmienić menu użytkownika. Wchodzimy do pliku z widokiem układu strony i zmieniamy napis Hello nazwa użytkownika na profil. Przeładowujemy stronę i widzimy, że menu zmieniło się.
Kluczowym elementem z punktu widzenia dewelopera jest kontroler. Łączy on adres URL z odpowiednim kontrolerem i metodą kontrolera. ASP.NET robi to automatycznie. Po utworzeniu klasy, której nazwa kończy się na kontroler, na przykład Home Controller, automatycznie włączony zostaje kontroler Home i możemy wpisywać linki w adresie z Home. Następny parametr URL to akcja kontrolera, czyli metoda w klasie kontrolera. Domyślnie jak nie podamy w URL akcji, to wykonana zostanie metoda index. ASP.NET automatycznie zamienia nam link URL na odpowiednią metodę i klasę w projekcie. W ten sposób przenosimy się z poziomu przeglądarki na poziom języka programowania. A teraz do naszej strony dodamy nową tabelę w bazie danych, która będzie przechowywała przykładowe elementy. Powiedzmy, że będą to nasze zadania w pracy. Tworzymy nową klasę w folderze Data. Klasę opisujemy atrybutem tabeli, dzięki czemu .NET będzie wiedział, że jest to tabela w bazie danych. W klasie dodajemy trzy właściwości: identyfikator, nazwa oraz opis. Identyfikator opisujemy atrybutem klucza głównego oraz atrybutem wartości generowanej w bazie danych. W ten sposób identyfikator stanie się kluczem głównym tabeli i będzie się automatycznie numerował. Dla nazwy i opisu ustalamy długość maksymalną, dodatkowo nazwę oznaczamy jako wymaganą, będzie ona wymagana i nie będzie można dodać danych do tabeli bez podania nazwy zadania. Po utworzeniu klasy tabeli otwieramy konsolę menadżera pakietów i wykonujemy polecenie dodania nowej migracji. .NET automatycznie odszuka w projekcie wszystkie zmiany związane z bazą danych i wygeneruje plik migracji. Nazwa pliku migracji będzie taka, jak podaliśmy w poleceniu. Następnie dodajemy nową właściwość do klasy zawierającej kontekst bazy danych. Właściwość będzie reprezentowała tabelę bazy danych na poziomie języka programowania. Kontekst bazy danych to klasa, którą możemy używać w dowolnym miejscu w naszej aplikacji w celu komunikacji z bazą danych. Po zmianach w pliku z kontekstem dodajemy kolejną migrację za pomocą konsoli menadżera pakietów. Druga migracja jest związana ze zmianami w kontekście bazy danych. Po utworzeniu obu migracji pozostaje nam tylko wykonać aktualizację bazy danych, spowoduje to dodanie zmian do bazy danych. Otwieramy panel Explorera SQL Server, znajdujemy naszą nowo dodaną tabelę i dodajemy nowe wiersze do naszej, nowo utworzonej tabeli.
Ręcznie wstawiamy nowe rekordy do tabeli, podając nazwę i opis zadania. Widzimy, że identyfikatory zadań generują się automatycznie dzięki wartościom generowanym w bazie danych. Teraz dodajemy nowy kontroler dla naszych zadań. Klikamy prawym klawiszem w folder z kontrolerami i dodajemy nowy pusty kontroler typu model widok kontroler. Visual Studio generuje nam pusty plik kontrolera. Zawiera on tylko metodę index, która jest domyślna dla kontrolera. Chcemy korzystać w tym kontrolerze z bazy danych, więc wstrzykujemy kontekst bazy danych poprzez wstrzykiwanie zależności. Dodajemy właściwość kontekstu i dodajemy parametr do konstruktora w kontrolerze. Używamy kontekstu do pobrania zadań z bazy danych. Cała operacja sprowadza się do jednej linii kodu. Pobrane elementy przekazujemy do metody view, która przekaże pobrane dane do widoku. Widoki dla kontrolera muszą znajdować się w folderze z widokami, a następnie w podfolderze z taką samą nazwą jak nazwa kontrolera. Dla każdej akcji kontrolera tworzymy odpowiedni plik z szablonem CSHTML. W naszym przypadku mamy tylko akcję index, więc dodajmy pusty szablon Razor dla naszego widoku. Dodajemy w pliku informację o typie modelu, który przychodzi z kontrolera, następnie tworzymy prostą tabelę w HTML, która będzie zawierała elementy pobrane z bazy danych. Nagłówek tabeli to zwykły HTML, natomiast wiersze zostaną utworzone poprzez pętlę for, którą osadzamy w kodzie HTML i korzystamy z modelu, aby pobrać właściwości konkretnego elementu. W ten sposób używamy języka programowania w widoku i mamy dostęp do danych określonego typu przesłanych z kontrolera. Teraz dodamy nową pozycję w menu, która będzie linkiem do naszego nowego kontrolera z zadaniami, a konkretnie do jego metody index. Menu możemy edytować, zmieniając treść widoku zawierającego układ strony. Znajdujemy odpowiedni plik i dodajemy kolejny link obok istniejących pozycji. Uruchamiamy projekt i klikamy w nową pozycję menu. Pojawia nam się strona z elementami pobranymi z bazy danych z naszej tabeli. Dane umieszczone są w prostej tabelce z nagłówkami. Zadania pobierają się z bazy i wyświetlają się na utworzonej stronie. Gotowe. Pobraliśmy dane z bazy danych i pokazaliśmy je na stronie, używając wzorca model widok kontroler. Gratulacje! Pierwszy duży krok za Tobą. Potrafisz już samodzielnie stworzyć aplikację web i wyświetlić treść pobraną z bazy danych.
Ponieważ poszło Ci doskonale, to spróbujmy wzbogacić naszą aplikację o prostą autoryzację dostępu dla zalogowanych użytkowników. W celu zabezpieczenia wybranej akcji dla zalogowanych użytkowników dodajemy do niej adnotację autoryzacji. Możemy też dodać taką adnotację do całej klasy kontrolera, wtedy wszystkie metody w kontrolerze będą dostępne tylko dla zalogowanych użytkowników. Jeśli spróbujemy wejść na taką stronę jako niezalogowany użytkownik, zostaniemy przekierowani na stronę logowania. W ten sposób możemy ograniczyć dostęp niezalogowanych użytkowników do wybranych obszarów strony. Możemy również określić dostęp do wybranych obszarów na podstawie ról użytkowników. Otwieramy eksplorator SQL Server i dodajemy nowe rekordy w odpowiedniej tabeli. Dodajemy role dla administratorów oraz pracowników. W kolejnej tabeli łączymy rolę pracownika z odpowiednim identyfikatorem użytkownika. Do adnotacji autoryzacyjnej dodajemy informację, jakie grupy będą upoważnione do otwierania określonej metody. W wersji .NET 6 mechanizm roli użytkowników jest domyślnie wyłączony, więc dokonujemy drobnej zmiany w konfiguracji projektu. Teraz już wszystko gotowe. Uruchamiamy stronę. W kontrolerze podaliśmy, że dostęp mają administratorzy i pracownicy. Ponieważ jesteśmy połączeni z rolą pracownika, to widzimy dane. Zmieniamy teraz adnotację, aby dostęp mieli tylko administratorzy. Uruchamiamy projekt ponownie i teraz już nie mamy dostępu do tej części strony. Gratulacje! Opanowałeś podstawy tworzenia aplikacji web w technologii ASP.NET. Potrafisz już stworzyć aplikację, która posiada logowanie i rejestrację użytkowników. Umiesz stworzyć kontroler, widok oraz model i połączyć je ze sobą w doskonale działający mechanizm. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał Szkoła Programowania COM. Jeśli masz jakieś wątpliwości, to napisz o tym w komentarzach.